EXCALIBUR, legendarny miecz, który jako jedyny miecz na serwerze posiada enchant ostrości 7. Na rynku serwerowym kosztuje od miliona do 1 200 000. Właśnie w tym filmie postaram się zdobyć ten niesamowity miecz, co wcale nie będzie takie łatwe. Na szczęście nie zaczynam od zera, bo na koncie mam 200 tysięcy dolarów i mam jeszcze tutaj 7,5 shulkera siłek na 8 minut do sprzedania za jedna potka około 200 dolarów, będzie to około prawie 50 tysięcy. Najpierw zacząłem kupywać pojedyncze zmianki do 60 tysięcy za stack i później sprzedawałem cały stack za 77 tysięcy. Dobra, jako że mi brakuje tylko jednej zmianki do pełnego stacka, więc ją kupię i sprzedam cały stack za 77,5 tysiąca. No, jestem na... Jak mi się to sprzeda, to będę około 17, no 15 koła na plusie. O, sprzedało mi się. Dobra, zaczarowania się sprzedały. Znaczy, dobra, ja też otworzę tą epicką skrzynię. Złote jabłka dostałem. Później kupowałem dalej zmianki i sprzedawałem je w staku drożej. Kiedy wszystkie zmianki, które zakupiłem, się sprzedały, postanowiłem pójść na skałki Netheru, żeby potrapować i przy okazji zbierać je, żeby mieć itemy na siłki, bo to właśnie z nich wypadają brodawki, pałki Blaze'a czy inne niezbędne przedmioty. Ej, jest jakiś diam! Ej, hitnąłem go, piję siłkę. Znalazłem jakiegoś diaksa.
A masz alkę, żeby uciec?
Tak. Perłę! Ucieka mi. Jest, hitnąłem go. O, ich jest więcej. Nie, no ich jest trzech. Dlaczego was nie ma? Ej, jestem w jakimś trapie niezniszczalnym. Ej, gdzie ja wpadłem? Ej, tu był jakiś niewidzialny blok. Ej, o co chodzi? Ej, oni mnie wpmykali przez blok.
Może z tej nowej wersji. Może z tej nowej wersji.
A ja jestem na najnowszym, na 1.21.1 jestem, zabiłem go.
Dobra, pokonałem ich dwóch. Po tym jak niespodziewanie zostałem wrzucony do trapa, stwierdziłem, że nie ma co grać samemu i zebrałem małą ekipę, w której byłem ja, Placarz, Bartosz i Milan. I 60 kilo.
Ej, co jest ty? Jakiś nedety chłop tu jest.
Ej, faktycznie, to jest on! To jest on!
On chyba elki nie ma.
A nie, to nie jest on. Bartosz, nie kitaj i tepnij.
Okej.
Tepnij, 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 tepnij.
Ale on ma jakieś gówno miecz.
Daj mi S2 ktoś. A jaki masz miecz, Milan? Jaki masz miecz, Milan?
40.
To bij go, bo masz lepszy. Daj dla Milana S2. Bo on ma lepszy miecz.
Trafiłem cię, Milan, bigo. No strzelaj, bo ja nie mam strzał.
Kima!
To ma elkę, no. To mi set zaraz pada.
A nic nie widzę.
Ej, czekaj, ja dźwigniówkę zrobię.
Aha, tu już jest.
Ej, kolega! O, ale mi bije, jestem dead!
Hydro, hydro, hydro dał. A masz LK, Milan? Ej, będzie ktoś dripał?
To mi bania pada jakby co.
No mogę, mogę.
To uciekaj jak możesz. Ej, kolejny ziomek przyszedł za mieczem i wszystkim. Ja ucieknę, uciekaj Milan, bo ja mam Elkę.
Ja nie wiem, czy ja ucieknę, bo on mnie z elką goni, nie? Wiesz, o co chodzi.
Dobrze, dobrze, tam gdzie byłeś. Nie, tam gdzie byłeś.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
O, dostałem kolejną hydro. Idź na east, idź w stronę ten.
No ale jakby co, on jest na cheatach, no.
Ci moi też są chyba na cheatach. Dobra, ja lecę do borderu, bo oni mnie zaraz dropną. Ja musiałem do borderu, bo bym zginął. Musisz...
Ale jak mam wejść, no?
No wejdź, po prostu jakbyś chciał wejść w border.
Nie wiem.
Niestety dwóch z nas poległo w tej bitwie, ale chłopaki, przegraliśmy bitwę, a nie wojnę, tak?
No właśnie, no.
Właśnie. Odrodzimy się silniejsi.
No i tak jak wcześniej, zacząłem resellować rynek, żeby trochę się odrobić.
Resell rynku jest dobrym sposobem na zarobek, lecz bardzo nudnym, dlatego dla odmiany postanowiłem potrapować w najlepszym trapie. Hitnij go, Kagurek, bo ja nie mogę, spam ciągle teraz, żebyś go hitnął.
Nie mógł. Jest.
Jak Steve, jak Tepnął jeszcze Steve'a.
Hitnąłem, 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 dawaj. Ej.
Dead.
Zdech. I to on miał perły.
Nice.
Stop.
Nie.
Zobaczmy, czy coś w lejku jest. <gasps> Anarchiczny miecz. To jest! No, a na miecz. I koksy. Hitnij go.
Tepnął, tepnął! Kwastion Diaks!
Hitnął, dawaj. Ej, ona miecz! Dawaj.
A na miecz.
Ej. Padnie, bomba!
Bomba!
Bomba! Oh my god!
Knokaj go! No.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, wyknokaj go, Simonek.
Odknop to.
Klikałem. Klikałem.
Stoję z tej strony, żeby nie wyszedł.
Nie, ale no push.
Ale no push. Ja idę go zgłosić.
Tepłem. Bo ja mam tylko 30 dripów. A już chuj. Jest, Diaks!
Dawaj, dripaj.
Ej, dawaj!
Wsiadł do wagonu. <gasps> Anatulsy! Ej, co jest? Nie, Adakilow sam jest. Ej, ale ten trap jest taki OP. Hitnij go, Kagurek. Ej! Stop. Drugi. Dead, okej.
To...
Tak jak zawsze przecież. Hitnij go tam, ty.
Właśnie, to jak zawsze. A to jest ten sam!
Oj, stop, stop, bo zginiesz. Znaczy jak wiesz, że przeżyjesz, to możesz zrypać, ale...
A on się do nas tepał wcześniej?
Dead, stop.
Dobrze!
Jeszcze mi zostało do sprzedania 7 parawanów, jakieś pojedyncze turbotrapy. No i inwestycja w krew wampira, tak naprawdę. I mam ich 9 aż. Nie wiem, czy mi się to zwróci, bo dzisiaj dopiero znika ze skrzynek krew wampira anarchicznych. A najtańsza chodzi po 19 koła. Ja kupowałem po 16 niektóre, a niektóre po 20, więc tak plus minus kupowałem po 18, więc na razie jestem 1000 na plus. Jakby tak chodziły po 25, to będę chciał je sprzedać. Dobra, wystawię sobie jeszcze te koksy, które kupiłem. 36 400. To jest dobra cena. Po zainwestowaniu połowy mojego hajsu postanowiłem wrócić na skałki w Netherze i wybudować własnego trapa.
No tam drugiego, tam jest.
Ja poleciałem do kolejnego trapa. Jestem w drugim.
I on rzuca! Ej, prawie zabiłby kolegę.
Ej, on ma 5 serc!
Ej!
Dripaj!
Mogę rzucać?
Dripaj, tak! Brawo! Zabiłem, brawo.
Nice. Na górze jest jeszcze jego kolega. Tak, cykam za nim.
Dobra, ja zbiorę itemki.
Cyknąłem. Oj, kolega spami w myszkę.
To jest boss. 27% miecz.
Ja nie mam siłki. Ale akcja. Wow.
No i pomóc ci?
Że nie. W sensie możesz pomóc. Bo ja mam gówno bie.
Bo i tak nic nie mam.
S2? Daj mi S2, bo ja mam tego kostium.
Ja mam 27% miecz.
Kostium daj mi. Daj mi kostium, kostium, kostium!
Dawaj, dawaj! Aj. No. Masz 4 serca, człowieku.
Wiem.
Dawaj, ja ci oddam kilo.
A masz S2? Jak mi dasz S2, to go zabiję.
Mudem. Masz.
O, wie, że kolega ma tam home. Bania. Ja spadłem.
Daj 3 serca. 1. Brawo.
1700 koła jest.
Brawo. Wbijaj!
Ja. Ej, coś tu było nie tak.
Ty byłeś nie tak. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, niech dripa. Zabiję kolegę.
Zabiłem.
Brawo, brawo!
Ja! Wszystko podniósł.
Ja. I dripać?
Ale mam.
Czekaj, to ja lutować?
Zjadł!
Widzę go, widzę go. Ale zlutuj, tam nic nie ma, weź polutuj.
Mam, a na miecz.
A, no to dobra, najważniejsze.
Ja. No poczekaj.
Jezu. Nie wkleję się.
2, 3.
A masz na kilof?
Nie. Dobra, zabity. Ja shulkera będę nosił wokół.
No, a na miecz.
O!
Co jest?
Morgan jakiś przyszedł.
Gibbs White?
Morgan 6-6. Kolega! Za namiocie! O kur... Ja nie mam homa. Wracasz. Czekaj! Idź. Idziesz tam na dół?
Nie mam wagonów.
Masz logouta? Masz logouta?
Ale mogę stać mój i jeść koksy będę.
A masz logouta czy nie?
Mam. Ale jeszcze 15 sekund.
A.
No możesz tam iść.
To jest obok mnie.
Możesz, no idź tam. Idę lobby. Powiedz mi, kiedy wbić.
Witam.
Jesteś na lobby? Ej, on mi tyle bije, człowieku.
Powiedz, jak wbić.
Ej, ej no! Tam nikt widać.
Jaki nick? Jaki ja jestem na lobby?
Knokali mnie do trapa. Ej, możesz na homa jakoś... Zginę. Zginę! Mam dwa serca. Uważaj.
No.
Podbuduj się do góry.
Nie ma.
Podbuduj się.
Jak się podbuduj?
No tak jak wcześniej stałeś. Ja idę do nich knokać.
Ja mogę iść ewentualnie na home i go ten.
Poleci, poleci, poleci. Poleciał.
Dawaj. Fula.
Dead!
Zero.
Brawo, brawo.
Nie mam logouta.
Do shulkera, shulkera, shulkera. Ja będę lutował. Weź shulkera. Mama na miecz, mama na miecz, mama na miecz.
Gdzie jest miecz? Gdzie jest miecz?
Ja mam miecz. W tej walce udało nam się zdobyć anarchiczny miecz i kilka diamentowych setów. Łącznie z tego killa zarobiliśmy 20 tysięcy, więc postanowiliśmy kontynuować trapowanie na skałkach w Netherze. Dawaj!
Poleciał.
Skoczyłem.
Jak skoczyłeś?
A.
Ja miałem skakiwać.
Dobra, idę tripać.
Ja mam mocny miecz. Ej, to ty no ja zrobiłem.
Nie.
Sam go...
Sknokałem.
On, co jest? Się wylogował się. Nie, on wylogował się?
Dawaj.
Fula! Dawaj. Zdeda.
A, jeszcze. Ej! Ja!
Co jest?
A nie, dobra, mam wszystko.
Dobra, zrobiłem. 7, 8 tysięcy z niego dostałem!
Jeszcze.
Następnego szurka może, co?
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Next shulk. I się za chwilę podzielimy.
S2!
Nie mam, zginąłem.
Jaki masz miecz?
Nic. Zobaczyłem.
Daj, daj. No nie! Daj, czekaj. Dam ostatniego.
Ja nie widzę HP.
Spokojnie, powiem ci. Dawaj.
Ja widzę.
Odsuń się. Dawaj.
No nie, on miał dwa aż. Ej, on mnie ale weź mnie strzelę z dwa, co?
Daj, szybko!
Kolega jakiś.
O, do te połada.
No. Mnie.
Full. No i jest G. Jest, zlogałem.
Mnie biją. Zabij go.
Oj.
Ja, on mnie tak...
Ej, dobra, jestem dead. Musisz przyjść pomóc.
Też. No jak mam przyjść, jak ja sam już nie żyję praktycznie?
Boksy je. Nie, 3 serca mu zostały. Ja pierdzielę.
Zdedałem!
Zabrał 17 tysięcy mi z konta zabrał.
Zdedałem!
No i tak w kółko zabijałem, ginąłem i jeszcze raz zabijałem. Żeby przyspieszyć moje zarobki, postanowiłem wybudować małą farmę villagerów, od których będę kupował obrazy i wystawiał je na rynek. A w czasie, kiedy villagerzy będą miały wyłączone trady, będę farmił skałki i trapował. Dobra, i już mam trzy takie obrazy już.
I wiesz, że można z tego biznes zrobić.
No wiem.
On idzie tutaj. Cześć.
A, ja w lawy. A nie mam.
Zamurowałem, zamurowałem. He?
Porąbane te temy.
Strzeliłem cię.
Ej, zamuruj.
Stręczem ci strzeliłem.
Pada. Jest!
Zdech.
Brawo. Lutuj. Jest. Dead. A nie, to nie on.
Hej? Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, dawaj.
Zdech.
Strzelam im. Dead!
Zdech jeden.
Dawaj! Dead!
Zdech. Ej, ja padam. Oni też padną. Ej.
Dead, dead.
Ej.
Zdedałem. Dzień za dniem i ciągle było to samo. Kupowałem obrazy od villagerów, sprzedawałem je potem na rynku, no i ginąłem na skałkach. Z racji, że miałem już uzbierane 750 tysięcy, postanowiłem odpuścić chodzenie na skałki, bo ciągle tylko ginąłem. I skupić się na sprzedawaniu obrazów i resellowaniu rynku. Najtańsza krew wampira 19 koła. Zanim to sprzedam, to też trochę minie, tak mi się wydaje. Dobra, właśnie mi się kolejna krew wampira sprzedała. Idę do shulkera po... I kolejna! Dobra, co jest? Zrobiliście. Biorę kolejne dwie. Jeszcze tylko cztery, ale chyba... A nie no, mam 840 koła. A najtańszy X jest chyba za 1 050 000, albo już ktoś go kupił. Za 1 050 000, tak no. Jest! Mamy to! 1 050 000 koła. Kupuję od Pro Adam Gaming. Uwaga, EXCALIBUR.